Siemano, siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie i tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś wcielamy się w postać Atreusa w grze God of War Ragnarok. Tak, po ostatnich wydarzeniach przyszło nam grać synem Kratosa. Pewnie wrócimy tutaj do naszego głównego bohatera niebawem, ale dziś ruszamy na wyprawę, ponieważ nasz misterny chłopiec ma jakiś plan i zabrał do tego jednego z krasnoludów, a mianowicie Sindriego. Jeśli oglądaliście wczorajszy, a nie, w sumie nie wczorajszy, tylko ostatni odcinek, to był troszeczkę taki filmowy, bym powiedział. Mało tam zrobiliśmy, ale dużo cutscenek.
Gotowe!
Świetnie.
No i cóż,
Teraz cała reszta.
przyjdzie nam teraz się zmagać z nowymi wyzwaniami. Ja muszę się tutaj nauczyć poruszać naszym nowym bohaterem. Zobaczymy, do czego to zachęca. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić.
Nie widzę stąd drugiej strony panelu. A ty? Może musisz się wyżej wspiąć.
No coś w tym może być. Walimy naokoło. Hop. Hop. O, o, o. A, jest tutaj, patrzcie, ukryte.
Alfa!
Pyk.
Skąd tu ramię Tyra?
Twój ojciec miał u Tora dług krwi. No i spłacił go.
Wow, wspaniała historia.
<laughs> W skrócie, o co ci chodzi?
Przy okazji, czy to się może powtórzyć? Ten twój nagły, niekontrolowany niedźwiedzi szał?
Nie wiem.
O nie, już widzę, do czego to zmierza.
Mamy towarzystwo. Pomożesz?
Przecież to chodzący brud. Nie dotknę.
Nie musisz ich dotykać.
To zmienia postać rzeczy. Dobra, to do dzieła!
Alfa!
Ue!
Dostrzegam tu prawdziwy głód!
Przydałaby się pomoc.
A, rozumiem, dobra. Tylko...
Karate Kid! Zobaczcie, jak on stunuje! Co to jest za wariat? Ej, tu jest autocelowanie. <laughs> Łe! Co to było? Co on potrafi w ogóle? To jest hit. Oj, słyszałem coś z tyłu. Łe, trafił mnie.
Ej, on jest naprawdę przyjemny do grania. Double combo! Co on robi w ogóle? Ono tu. Ło, dobra. A tym?
I alfa!
Patrzcie, dostał stuna. Ale to jest czad.
Dzięki, że poświęciłeś tyle skarbów ze swojej torby.
Inaczej byś sobie nie poradził.
Tak, <laughs> z pewnością.
Nie wiem, jak to w odbiorze widza, ale powiem wam, że grało się tym tak lekko, tak przyjemnie, aż normalnie gęsiej skóry dostałem. I jak oni to zrobili czadersko. To był naprawdę sztos. Jezu kochany, ta gra naprawdę nie przestanie mnie zaskakiwać. Ja wiedziałem, że jedynka była dobra, ale... To normalnie bije wszystko na potęgę. Jest super na razie.
Szlak. Dźwig chyba się zepsuł. Możesz to naprawić, nie? Czy tylko twój brat ma talent do takich rzeczy?
A z waszej dwójki tylko twój ojciec ma mięśnie?
Jeśli powiem tak, to potwierdzi się, że tylko Brok ma talent.
Ech.
Ten, co wyciągnął w ogóle dźwignię znikąd.
No, ruszajmy.
Kręć tą wajchą.
Czemu tak się dziś stresujesz?
Po prostu troszczę się o tych, którzy są mi bliscy. Dzięki temu omijają ich nieszczęścia.
Freya mnie nie skrzywdzi, a Jormunganda pewnie w ogóle nie zobaczymy. Zresztą on mnie lubi. Pożarł mnie tylko raz.
Starannie wymazałem ten fakt z pamięci.
No, jesteśmy.
Czyli my teraz idziemy do węża świata. Na to by wychodziło. O ile w ogóle on jest. Taką zimnicę. Zatem to jest kawał stworzenia, to gdzie on miałby się schować niby? Pod wodą? Pod tym lodem?
No i nie ma go.
A próbowałeś go wezwać?
Od razu zadaliśmy wróg.
Ale ja nie mówię o rogu.
Jormutejum! Senu!
Wcale nie dziwne.
Cii. Ładniej!
Lukia! Fimbul Akata! Legjaferir!
O!
Żelazny las? Co to jest? Co to jest? Nic więcej nie powiesz? Nie będziemy cię już zatrzymywać.
Pogadane.
Ten las. Co to może znaczyć?
Że powinniśmy zostać w domu. Wracajmy.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby go budzić. A co, on już sobie polazł całkowicie? Nie ma już go tutaj w ogóle? A, on zniknął. Kiedyś w pierwszej części on się tam wił po tych górach, a tutaj mi wyparował. Sprytnie to nagrali, bo byliśmy ustawieni o tak, więc nic nie widzieliśmy. Albo ja nie zauważyłem. Później na nagrywce będę musiał spojrzeć. Niby mamy wracać.
Drzwi zamarzły.
Ciekawe, co to jest ten żelazny las.
Może dam radę.
Lepiej zostaw to mnie.
Dawaj, jedziesz. Otwieraj mnie te drzwi.
Jaki ty właściwie miałeś plan? Wparować do kręgu Rady Walkirii i liczyć, że Freya będzie w dobrym nastroju?
No, właśnie powiedziałeś mi, gdzie jej szukać, więc tak. Dokładnie tak zrobię.
Ach, kurwa!
<laughs> Sindri pierwszy raz przeklął.
Nie mów Brokowi, że przekląłem. Jest nie do zniesienia, kiedy triumfuje.
Nawet przeprosił za to. <laughs> Pierwszy raz rzeczywiście się stiltował chłop.
Zrozum, Baldur chciał ją zabić. Nie mieliśmy wyboru.
Nie wiem, czy ona podziela to zdanie.
Nie zamierzam jej pytać. Zresztą strzały były od ciebie.
Masz całkowitą rację i dlatego tym mocniej apeluję, żeby tego nie robić.
Wolę się upewnić, drodzy widzowie, <laughs> że nic tu na mnie nie wyskoczy. O, właśnie o tym mówiłem. A gdzie jest tamten? On gdzieś polazł, czy padł? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. O, trochę nam siadło obrażeń. Ale zbieramy wszystko, co się da. Strzępy bestii. Ue! Jezu, nie strasz mnie! Dobra, to enemy jakoś łatwo siada.
Wystarczy mi już emocji na ten dzień.
Nie ma opcji. Już tak blisko. Jaffa!
Strasznie przyjemnie się nim gra. Aż wstyd mi przyznać.
O nie.
Jako że jestem fanem Kratosa. O, tu wygląda mi na arenkę niezłą. A czy my tu nie byliśmy przypadkiem? Albo i...
Może to jakiś znak.
Nie pękaj, złapię cię. Tym razem cię nie upuszczę.
<laughs>
Dobra, to przejdź między światami.
Wiesz, że to tak nie działa. Chociaż dałbym się za to pokroić.
I co? Tak źle?
Mam wielką nadzieję, że nie będziemy musieli tego powtarzać.
<laughs> Ale romantyczna chwila.
Ech.
Mój sklep!
O.
Jeśli nie mogę cię zatrzymać, to zaczekam tu na ciebie. Mam tu sporo do naprawienia.
No dobra.
Jak chcesz.
Pytanie, czy możemy kupić jakiś oręż? Chyba nie. Nowe umiejętności. I zobaczmy. Uuu, ile rzeczy żeśmy odblokowali. O cie panie. Tylko że ja do niczego tutaj nie mam dostępu. Umiejętności. Nie, mamy. Dobra, możemy kupić. Co to jest? Moc dźwięku. A, że zwiększamy eksplozje dźwiękowe wywołane przez Atreusa mają zwiększone pole rażenia. A to? Zakup. Przytrzymaj R, by przyciągnąć się do wroga i wykonać mocny atak, zadając obrażenia od efektu aktualnie używanej runicznej strzały. To skuteczny sposób zmniejszenia dystansu do szybkich wrogów. Ile to kosztuje? 500. My mamy 1600 tylko. Tutaj ile jest opcji? Wykonując unik, wychyl, wsad i w przód i wciśnij tu, aby wprowadzić cios tarczą nakładający silny efekt ogłuszenia. Słuchajcie, ja to sobie przeczytam. Na razie nie będziemy nic rozdawać. Zostawimy to sobie. Ja tego wcześniej nie widziałem, kupiłem tylko te, co tu były, bo to tylko drzewo było uwidocznione. Ale dobra, wiecie co? To akurat możemy kupić, bo to się przyda. To i to przyciągnięcie też damy. To powinno w miarę nam ułatwić zadanie. I co? Lecimy. Fajnie, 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 fajnie. W ogóle na Kratosie któregoś dnia będę musiał zobaczyć, jakie skille, bo tam część można kupić, a część doskonalimy poprzez ich zastosowanie w walce. I po prostu sprawa ma się tak, że... Nie wiem, po co to zrobiłem. Ma się tak, że po prostu muszę zrobić listę rzeczy albo movementów, na których mi
Raczej tego nie zniszczę. Lepiej poszukam innej drogi.
Na pewno chcesz tam iść z grotem strzały, od której zginął jej syn?
zależy, żeby je doskonalić.
Schowam go pod koszulą. Ten grot motywuje mnie, żeby być lepszym.
Motywuje cię narzędzie zbrodni? Serio?
Czuję się z nim odważniejszy. Czy jest w tym coś złego?
Owszem, jest. Jeśli łudzisz się przez to, że nakłonisz do czegokolwiek Freję.
Muszę spróbować.
A, już wiemy, po co to było. A, widzicie, mamy teraz tą strzałkę.
Jalfa!
Fajnie, bo nawet szybko mu się te strzały ładują.
Byle do przodu.
I Alfa!
Czyli dobra, z wężem mamy pogadane, a stąd przyszliśmy. Z wężem mamy pogadane, teraz idziemy do Frey.
Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Nie masz żadnego planu!
Brok twierdzi, że niektórym służy chaos. Myślę, że coś w tym jest.
Ale jak to się ma do naszej sytuacji? To sprawa życia i śmierci.
A to Ragnarok! Nie możemy stać bezczynnie, a nie mamy innych opcji.
Nie mamy? Co powiesz na opcję przeżyć?
Oj, powiem tak, Kratos nie byłby szczęśliwy z tego powodu, co my tutaj robimy.
To co, którędy do rady? Jeśli będę się wspinał coraz wyżej i szedł przed siebie, to w końcu tam dotrę.
Ale kto zasiada w tej radzie całej oprócz Frey? Jezu kochany. Ale kosmos. Nie, lodu nie rozbijemy, dobra. O Jezu, już to widzę. Ale to było dobre. Nie no, naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak się gra tym Atreusem. O, patrzcie, żyje.
Alfa!
Łe. Co my tam jeszcze? A, my mieliśmy tą dodatkową eksplozję. Łe. Przydałoby mi się jakieś życie. Kurczę, on jest taki szybciutki. O, jest, proszę, mamy.
Dobra, dźwięko kamień.
No spoko. Bo te złote też da się niszczyć. Pytanie, czy... O, właśnie.
No to załatwione.
Pyk, tu na pewno... Co to za dźwięk? Łe!
Alfa!
Jezu! Nie rób mi tak! Tu jest jakiś skok? Czy z drugiej strony jest to to? Złote.
Rety, gdyby ojciec mnie teraz widział, dostałby szału.
To, co powiedziałem. Jezu, ile tam jest?
Gdybyś mi ufał, nie musiałbym nic ukrywać. Jak mam ci ufać, jeśli kłamiesz? To właściwie słuszne pytanie.
No nie no. Gówniak nie rozumie, że po prostu ojciec się o niego troszczy, nie?
Może gdybyś mnie słuchał? Mógłbym powiedzieć to samo. W końcu od ciebie się tego nauczyłem.
No, to pokazuje, jaki jest arogancki. Średnio mi to pasuje. Łe, ale mi wytubił. O, nie mogę się przyciągnąć do niego. Uuu, jaka tu jest czaderska tarcza. A on nie może odbijać? Dobra.
Alfa!
Chodź tutaj. <laughs> A spadł. Bum. <laughs> Pokonani.
Wspinam się dalej.
Dobra, pozbierajmy to.
Co zrobiłaby mama? Czemu jej nie ufasz? Czemu mi nie powiesz?
Okej, to był dziwny dialog. Dobra, moi drodzy, pogadaliśmy dzisiaj z wężem i szukamy Frey. Czy to się zakończy dobrze? Nie wiemy, ale dowiemy się w następnym odcinku, który już niebawem. Tymczasem ja dziękuję wam wszystkim za to, że jesteście. Tam macie listę moich wspaniałych wspierających. Może być lekko nieaktualna, bo ja z wyprzedzeniem nagrywam i montuję i wy dostajecie regularnie po prostu te materiały, a nie na hura. Więc tak, jeśli kogoś tam nie ma, to się nie obraźcie. A tymczasem ja żegnam się z wami, życząc wam standardowo miłego dnia bądź wieczoru i do zobaczenia w nadchodzących materiałach, innych seriach, live'ach. No, to trzymajcie się. Yo!